Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl. Cześć, witam. Dzisiaj będzie kolejny film z gatunku długa trasa. Dzisiaj wybieram się do salonu Dwa Kółka do Nakła nad Notecią. Także mamy do przejechania ponad 1000 km i startuję dzisiaj nie do pełna naładowany, no bo od rana wiele spraw musiałem załatwić, także kręciłem się po Krakowie. Startujemy dokładnie z Bonarki, 93% to jest prognozowane przez samochód 506 km zasięgu. Rano był naładowany oczywiście do 100%, no ale i stał na mrozie i trochę pojeździłem, także 93% pozostało. Teraz co powiemy Tesli, gdzie chcemy jechać? Prowadź do salon Dwa Kółka, Nakło nad Notecią. No i już mamy cel ustawiony. Dajemy, żeby nas prowadził. Start z Bonarki. O, z ciekawostek 12 stanowisk jest wolnych z 16 w tym momencie. I zobaczymy, którędy nas tu poprowadzi i co tu wymyśli.
Teraz skręć w prawo w Puszkarska.
Co tu wymyślił? Wymyślił, że mamy się 38 minut ładować w Lućmierzu, ale mi się tam nie chce jechać, bo to nie jest do końca po drodze, więc pewnie naładuje się gdzie indziej. Niemniej jednak mamy być w Lućmierzu na godzinę 14:10. Możemy teraz sobie przekasować tutaj, żeby usuń wszystkie przerwy na ładowanie. I teraz nas poprowadzi bez żadnego przystanku, więc zobaczymy, ile cała trasa ma. Bo ja przystanek zrobię jakiś po swojemu. 34% musimy doładować. No gdybyśmy byli naładowani do 100, no to nawet poniżej 30, 30% w tym aucie doładować to jest paręnaście minut, no może 20. Jak w ABRP wczoraj sprawdzałem, to chyba 18 minut wymyślił. I co nam pokazuje? Mamy 5 godzin 18 minut jazdy, 16:21 czas przybycia i 526 km do zrobienia. Prowadzi nas tutaj na Toruń, potem Bydgoszcz i z Bydgoszczy kawałek jeszcze w lewo, czyli na zachód, Nakło nad Notecią. A, muszę sobie jeszcze tu zegary pokasować. Ostatnia nasza podróż to była akurat do Zakopca, średnie zużycie 15, resetujemy. Od ładowania, no to mamy dzisiaj od rana przejechane 27 km i obecna trasa, a też przeresetujemy. A tutaj statystyka od nowości 15,6. Aktualnie auto ma 23,5 tysiąca kilometrów przejechane. Także ruszam i zapraszam na relację z takiej długiej trasy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jadę jak zawsze tak, jak mi jest najwygodniej. Nie patrzę na to, co byłoby optymalne dla samochodu. Optymalne musi być dla mnie śniadanko, obiadek po drodze, tak żebym przyjechał wypoczęty. A i lecę sobie takie 120, bo rozmowy telefoniczne, ciągle coś tu do obgadania przez telefon. Pokazał mi, żebym jechał 97 na godzinę, to dowiozę 10%, a do przejechania będzie wtedy dzisiaj z 550 km. No raczej tak na pewno nie będę jechał, ale można by było spróbować.
No i cóż, dzisiaj telefoniczne szkolenia, rozmowy już z trzema infoliniami, także dzisiaj dużo takiej pracy telefonicznej. Ja wtedy najbardziej lubię prawy pas, aktywny tempomat, stąd dzisiaj się wlekę. Godzina 42, znaczy godzina 45, 142 km, 14,5 zużycie przy takim wlekącym stylu jazdy, natomiast czas dojazdu 16:34, zepsułem oczywiście, poprawiło się minus 16% pokazuje teraz. Także ja dzisiaj nie marnuję czasu na jazdę, tylko wykorzystuję czas jazdy na wykonywanie różnych telefonów. Auto pokazuje, że trzeba jechać 98 na godzinę, żeby dowieść 8%, więc pewnie można jechać ze 110, żeby dowieść koło zera. Na noclegu mamy ładowanie, więc się tym zupełnie nie przejmuję. No i nie wiem, zobaczę. Jak wszystkie rozmowy przeprowadzę, to pewnie przyspieszę, ale dopóki mam co robić, to będę się tak wlókł. Godzina 45 to jest też przejazdem przez Kraków, no i z takim korkiem na 10 minut gdzieś tu na SC, więc no, trochę tutaj stania też było. Średnio tak jadę pi razy drzwi koło stówki, trochę powyprzedzam, trochę jadę za tirami. No, dzisiaj po prostu taka lajtowa jazda. Zobaczymy, ile ten czas się zepsuje taką lajtową jazdą. Standardowo jak jadę, tak żeby po prostu dojechać, no to jestem w stanie odrobić z 20 minut, pół godziny. Natomiast dzisiaj pewnie podobną ilość czasu stracę, ale czy stracę, to jest rzecz względna. I zjeżdżamy na Port Radomsko. 54 w akumulatorze, tam mamy ładowarkę na Shellu, tu mamy ładowarkę na mojej, tam mamy ładowarkę Greenwaya, kilometr dalej jest chyba 6 Ionity, ale ja jadę tutaj, bo trzeba coś zajeść, no co będę na głodno jechał. Jak jestem głodny, to się zatrzymuję. Może tu podciągnę parę kilowatogodzin, żeby mieć już do końca, a nie wiem, zobaczę. Doładowane 25 kWh według Tesli i 28, 88% w akumulatorze. Jestem już na trasie. 3 km, 2 minuty, 30 zużycie. No ale to rozpędzanie się zawsze zjada trochę więcej prądu. Poza tym samochód, z tego co wiem, to teraz chłodzi akumulator. Salon dwa kółka, Nakło nad Notecią. Mamy być 17:19, 326 km i mamy dowieść 19%. No zobaczymy, jak to finalnie nam wyjdzie. Zjadłem sobie zestawik kebab, jak zawsze dobry, nic się nie zmieniło. 35 zł, do tego herbatka 10 zł. I zeszło pół godziny, a na zestaw czekałem dokładnie minutę. Także no pół godziny to jest takie minimum, żeby skorzystać z toalety i coś zjeść. Takie przynajmniej jest moje doświadczenie. A auto jak zawsze naładowane przy okazji i dla komentatorów. Niczego tu niczym nie maskuję. Byłem głodny, zatrzymałem się, była ładowarka, no to się naładowałem.
I w godzinkę udało się przejechać 125 km. I będziemy za chwilkę dojeżdżać do MOP Krzyżanów. Niestety mamy bardzo silny taki boczny wiatr. Rzuca tymi autami po drodze. Widać to na tym busiku, co przed nami pędzi. A Teslą co? No nie najgorzej się jedzie, aczkolwiek wolę na autopilocie, bo na autopilocie to w ogóle nie wiem, że jest wiatr, a jak ja kieruję sam, no to troszkę czasem trzeba jakąś korektę wprowadzić. Także jedziemy teraz pod taki dość silny, boczny wiatr, a za chwilę będziemy w ogóle jechać pod wiatr. Stąd mamy dowieść tylko 9%, także tutaj margines się zmniejsza i cieszę się, że zostawiłem sobie jakiś margines. I jesteśmy już na dziesiątce, czyli drodze, którą dojedziemy do Nakła. Statystyka na ten moment 260 km, 2 godziny 9 minut 18, 3 zużycie. Pozostało nam jeszcze godzinka jazdy i mamy dowieść 8%. Mamy procent 22. 70 km przed nami. No, jesteśmy w Nakle. Wskoczyło 10% i wskoczyło pokaż stację ładowania. No i co my tu mamy? To, co on znajduje, to jest 22 km stąd. A w Nakle oczywiście są jakieś stacje, natomiast w hotelu się podłączymy i tyle. Także ostatnie kilka minut i kilka kilometrów przede mną, a że dzisiaj mam zaraz spotkanie, to zrobię podsumowanie już teraz trasy do Nakła. Podróż A, czyli 520 km, 16,2 zużycie. Obecna trasa, czyli od portu Radomsko 321 km, 2,52 i 17,7 zużycie. No i tak to wygląda, że mamy dowieść jeszcze 8%, także zawsze warto mieć zapas, bo się może zmienić wiatr, to coś się może podziać i zapas to jest fajna rzecz. Także polecam jakiś zapasik zawsze sobie zostawiać. A ja już będę tutaj odpoczywał. Jutro nagrywamy bardzo fajny materiał. Jutro nagrywamy bardzo fajny materiał z takimi różnymi pojazdami elektrycznymi, nawet takimi, które można jeździć bez prawa jazdy, ale to już będzie w innym materiale. A dzisiaj co? A dzisiaj zapraszam od razu na podróż powrotną, no bo oczywiście cały ten materiał zmontuję w jeden kawałek. Także ja na dzisiaj kończę. Także polecam z czystym sumieniem i z całego serca Nakło. A to dlatego, że tu się można naładować, a przy okazji zjeść pyszne śniadanko, przyjemny, przyjemny hotelik. Także jadę dalej załatwiać swoje sprawy. Ja wypoczęty, auto naładowane, lecimy dalej. My już lecimy do salonu Dwa Kółka. No, tu z hotelu to jest jakieś 3 km. Jest tak jakby obwodnica Nakła. I polecam, zawsze zanim zarezerwujecie hotel, zapytajcie się, czy udostępnią gniazdko.
Jak to będzie wyglądało? Udostępnią, super. Nie udostępnią, dzwonimy dalej. No i to jest metoda na takie bezstresowe podróżowanie, bo najlepiej auto mieć rano pełne. My wypoczęci, to i auto powinno być pełne, no bo na początku mamy siłę jechać przez ileś godzin, no to auto też niech ma siłę w prądzie, siłę w akumulatorze, żeby nas wieźć przez te ileś godzin, a potem jak się zmęczymy, zgłodniejemy, no to przy okazji podładujemy. Zaczynanie z pustą baterią dnia to jest tak jakby nie przespać nocy. Trzeba tą baterię troszkę traktować tak jak siebie, z jakąś tutaj czułością i troskliwością i wszystko będzie dobrze. Żegnamy się z Rafałem i z salonem Dwa Kółka. Co nam tu pokazał, że mamy jechać do Ludźmierza i tam mamy dowieść 40%. Gdy wykasowałem przystanki na ładowanie, pokazuje mi minus 22%, czyli tyle trzeba podładować, 19:23 i 520 km. Ale ja po drodze muszę zjeść jakiś obiad i na pewno zrobić sobie jakiś przystanek, więc gdzieś tam po drodze to auto troszeczkę podładuję. No i wjechaliśmy na S5. Jak do tej pory krajówką przejechaliśmy 25 km, pół godziny, zużycie to 10,7 kWh na 100. To teraz pojedziemy 120, to na pewno troszkę nam się to zużycie zepsuje. Czas dojazdu to nadal 19:23, pozostało prawie 5 godzin jazdy i prawie 500 km i 23% musimy podładować gdziekolwiek po drodze. A ja po drodze na pewno muszę zjeść jakiś obiad, więc myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. I samochód wymyślił, że gdybym nie przekraczał 102 na godzinę, to dowiozę do domu 7% bez ładowania. No i jesteśmy na dziesiątce. Widzicie, jak to wygląda. Jeden sznurek, ale za to jakie zużycie. Nawet nie ma 11 kWh. Godzina 13,80 km za nami. Jeszcze 85% w akumulatorze. Do domu pozostało 440 km, 80 przejechane i Tesla pokazuje, że jakbym nie przekraczał 109 na godzinę, to dowiozę 6% i dojadę bez ładowania. Czyli dzisiejszy zasięg, jadąc do 110 na godzinę, to będzie 520 km. No petarda. I jesteśmy na A1, 90 km przejechane, godzina 22 i niecałe 11 kWh na 100 zużycie. Pokazuje nam, że dowieziemy 15% na minusie, więc albo trzeba będzie jechać do 110, albo trzeba będzie te 15% podładować. Niemniej jednak no fajnie to wygląda, bo przejechane 90 km, jeszcze 84% w akumulatorze. No i mamy właśnie zjazd na MOP Otłoczyn Zachód. A ja jestem dość dzisiaj już zmęczony i dość głodny, więc robię sobie pierwszy przystanek. Spróbuję dzisiaj do Burger Kinga. Zjedzenie burgerka zajęło 37 minut, bo z 19:23 mamy 20 teraz jako godzinę dojazdu. I co ciekawe, tu pokazuje 19:59, a tu pokazuje 19:58. Także generalnie to jest to samo, ale czasami o minutkę się potrafi różnić.
I kolejny jakiś mop tu przy autostradzie. No i sobie kliknąłem, no i patrzę, jest jakiś Orlen, pokazuje nawet, że dwa stanowiska i 180 kW. Jak ktoś tutaj był, to niech da znać, co to za stacja. No ale nie będę się ładował, 77% w akumulatorze. Także ja odpuszczam. No jest tego na tej A1 naprawdę sporo, także A1 dzisiaj nie jest trasą, która generuje jakiekolwiek problemy przy jeździe elektrykiem. Jest tego naprawdę sporo, gdzie możemy się naładować. Mamy pół godzinki, mamy 56 km, więc średnia to około 110 na godzinę, jaka nam teraz wyszła, a zużycie to 16 kWh na 100. No i mamy tam Ionity Kostrzewy Kościelne. Klikamy, pokazuje, że 4 stanowiska, maksymalnie możemy tam 190 kW pobrać, no ale mamy 63%, więc tutaj też nie jedziemy. No i mamy MOP Głowno, a ja wziąłem sobie burgera z dolewką, więc muszę skorzystać z toalety. Godzina 3, 120 km, 119 dokładnie, 15,7 zużycie. I coś mi się wydaje, że tu jest Greenway. Bo sobie tu kliknąłem na mapę. Fajnie, że jak już dojeżdżamy do mopa, to widzimy, czy tam jest jakaś stacja ładowania, czy nie. No i spróbujemy na niego trafić. No i znowu za dużo prądu w akumulatorze, bateria nieprzygotowana. No ale jak stoję pod ładowarką, no to już się podpinam. 77 kW mocy ładowania. Lecę szybciutko i jedziemy dalej. Do akumulatora doszło 8 kWh według Tesli. Ze stacji pobraliśmy 10 kWh. 8 minut to trwało. Tyle się guzdrałem. Teraz przytrzymujemy tu z tyłu na kluczyku. Ładowanie się skończyło. Odpinamy. I 8 minut później jedziemy dalej. Także nam pokazuje nie 20, tylko 27. Mamy 2% dowieźć, 68% mamy teraz w akumulatorze. Do przejechania 300 km. MOP Wiśniowa i znowu klikamy na mapie i znowu wiemy, że tu jest ładowarka setka Orlena. Ostatnie promyki światła. No jedziemy, jak widać po wiatraku, niestety pod wiatr, ale wygląda to całkiem dobrze. Udało się utrzymać czas dojazdu 26, 27. Mamy dowieźć 4%. Zostało jeszcze prawie 200 km, mamy 44% w akumulatorze. A tu zużycie z ostatnich kilometrów 105 km, 53 minuty, 16,9 zużycie. Średnia nam wyszła na ten moment po godzinie 120 na godzinę, bo w godzinę przejechaliśmy 120 km, 16,7 zużycie. I zdaje się, że to z A1 skręcamy na S1 Bielsko, no i coś się tu przykorkowało.
I prawie 200 km, 195 km, godzina 37, 17,0 zużycie. I zjeżdżamy za czwóreczki, 299 km, 2,39, 15,7 zużycie. Także już niedaleko do celu. Do celu, czas dojazdu 24. I godzina 20, punkt 20, jesteśmy na rynku w Skawinie. I po krótkie podsumowanie tej trasy. Kurczę, jak jest na noclegu ładowanie, to naprawdę 500 czy ponad 500 km nie jest dla tego samochodu żadnym problemem. I dzisiaj jedynym opóźnieniem to było moje opóźnienie na zjedzenie burgera, bo te 8 minut, kiedy auto się ładowało, udało się nadrobić szybszą jazdą na trasie. Także tak to wygląda w praktyce jazda, gdy wyjeżdżamy do pełna naładowani z domu i do pełna naładowani z hotelu. I tak się powinno podróżować elektrykiem, prąd jest wszędzie, jak ktoś tego nie rozumie, no to nie będzie gościł kierowców, którzy jeżdżą elektrykami, a już dzisiaj to już jest kilka procent, więc tam hotelarze ogarniajcie się i udostępniajcie gniazdko. Dla mnie to może być nawet zwykłe gniazdko, bo to też rozwiązuje bardzo wiele problemów. A na koniec, jak zawsze, statystyka. Mamy 302 km, 2,45 i 15,6 od ostatniego podładowania się, a cała podróż, czyli do Nakła nad Notecią, do salonu, dwa kółka, to prawie 1050 km i 15,4 zużycie. Dowieźliśmy jeszcze 3%.
Partnerami odcinka byli również Magmar Rent, zastępczy elektryk z OC Sprawcy. Sprawdź, czy elektromobilność jest dla Ciebie. Dobierz auto do swoich potrzeb. I EV Repair Garage, sieć serwisów oraz sklep z akcesoriami do samochodów elektrycznych. Kody rabatowe w opisie.
A jak zawsze dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.